Aquascaping TV. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Już chyba jakiś czas temu w jednym z moich filmów namawiałem Was, żebyście pokazali swoje akwaria na moim kanale. Jeszcze raz ten apel powtarzam. Wszyscy ci, którzy chcą pokazać swoje akwarium na moim kanale, proszeni są o kontakt ze mną przez maila, bądź po prostu napisać wystarczy w komentarzu taką ochotę. A ja powiem Wam wszystko to, co trzeba zrobić, żeby właśnie Wasz film ukazał się na moim kanale. Dzisiaj pokazuję film, który przygotował Masterfish Gregor. Żeby nie przedłużać, zapraszam na film zaraz po intro.
Witam serdecznie. Słuchajcie, ten film nagrany jest dla kanału Aquascaping TV, który prowadzi Sławek i serdecznie go pozdrawiam. Pozdrowienia, Sławeczku. Dziękuję za udostępnienie filmu. Super sprawa. No fajnie, fajnie. Fajnie, że to będzie na Twoim kanale. Także cieszę się. A my lecimy. Słuchajcie, akwarium, akwarium. Wymiary akwarium 123 na 43 na 60 plus minus 300 litrów. No nie ma szału, ale jest. Ale jest. Co do sprzętu, to pierwsze co to filtracja. Za główną filtrację robi FX, głównie gąbki. Było miejsce, to też tam jakieś kamienie wrzuciłem, ale to już niewiele. Następny filterek to mamy tutaj Chińczyka Sun Sun o symbolu EF2, wydajność 1500, nominalnie jest tam 800-900, jak chłopaki testowali. U góry jeszcze zasuwa nam doniczka, tam idzie pompka z akwarium, pompuje wodę w granicach 300-400 litrów na godzinę. Do tego oczywiście filtr RO, stała podmianka, 24 na dobę zasuwa RO.
Grzałka EHA 500, też firmy Sunsun. Lubię skośnych braci. Pracuje u mnie około 10 miesięcy, może więcej, nie, 10 miesięcy, może około 10, 500 W. Temperaturę utrzymuje pięknie, różnica jest tam 0,3 stopnia, regulacja co pół stopnia. Słuchajcie, nie mam przez ten czas żadnego problemu z tą grzałką, a temperaturę mi utrzymuje 30 stopni, około 30, a na termometrach jest 30, także jeżeli ktoś ma możliwość, to taką grzałeczkę polecam. O wiele, o wiele lepsza niż wewnętrzna. Światło. Światło no nie jest bogate, to nie jest rośliniak, jakby się wydawało. U góry nad doniczką, co też na akwarium daje, kinkiecik, 4 LEDówki, 2 światła zimne, 2 ciepłe, 4 razy po 15 W. No szału nie ma, to na akwarium bardzo mało dochodzi. Fajny jest efekt wieczorem. No ale to mówię, to praktycznie na akwarium to nie ma wpływu. Tutaj za główne oświetlenie to jest beleczka full spectrum, też oczywiście od braci z Chin. Ona ma coś chyba 40 ponad wat, nie? Nie wiem, nie pamiętam dokładnej specyfikacji, ale wiem, że full spectrum i jeszcze są 3 lampki typowo RGB, małe, których nie widać. Także to z sprzętu chyba było tyle. Tak, coś zapomniałem, to dobra. Słuchajcie, ryby. No ryb jest bogato. Lubię bogate obsady. Lubię, jak to się w akwarium dzieje. Nie wiem, czy będę w stanie wymienić wszystkie, ale to, co na planie widzimy, szczegóły są na moim kanale. To tam już Sławkowi oddaję głos, to już powie nazwę kanału. Także zapraszam, jeżeli komuś się spodoba. Jeżeli nie, no to nic nie poradzimy. Nazwa kanału to Masterfish Gregor. Od niedawna na YouTubie. Także zapraszam. No cóż, pierwsze skrzypce palety, tak? Palety, dyskowce. Kilka rodzajów. Zostało się kilka skalarów.
Co tu mamy? Tu mamy sporo jeszcze bystrzyków. Bystrzyków, do których przejdę za chwilkę, bo jest kilka. Tak, kilka. Ryby denne. Kirysy. Kirysów jest sporo. Kilkanaście, może około 15, 16, nie wiem, jestem w stanie doliczyć. Czasem coś jakiegoś młodego znajduję. O dziwo się rozmnażają. Wiadomo, że przeżywalność w takim zbiorniku z taką obsadą jest znikoma, ale jest. Glonojady. Glonojadów też jest. Ile? Nie wiem, bo sporo jest moich. Też się rozmnażają. Chyba już 2 albo 3 pokolenia są. Nie wiem, co jakiś czas mi samiec ucieka. Ostatnio mi doszły 2 glonojadki, zbrojniki. A nawet tam z tyłu. Słuchajcie, gdzieś mi się przewinął. O, jest tam ogonek, ogon mu widać, to jest zbrojnik zielony. Chyba symbolem L200, jak tam z kolegą pisałem. A może się pomyliłem. Może nie L200, może L123. Bo jeszcze mam niebieskiego i teraz już mi się symbole pomyliły. Jeden jest L123, a drugi L200. Z kirysów, a tutaj mamy zbrojnika zwyczajnego, samica. To te zbrojniki glonojady, typowo nasze, jak to się mówi, nasze polskie. To są od Grzesia z akwarystyki domowej, ponad rok temu przesłane. Dobrze, słuchajcie, co do ryboli, tak? Bystrzyki. Prystelki, tu jak widzimy, pristelki mamy fantomy czarne. Doszły mi ostatnio tutaj na planie, widać Phantom Red, czerwony, piękny, jarzeniec i chyba bystrzyk obrzeżony, czy coś koło tego. Oprócz tego jeszcze neon czerwony jest. O i tutaj, tu jest jedna hokejówka. O, tutaj są jeszcze. Sorry, że za szybko przeleciałem, ale to są hokejówki. O, tam jest chyba fantom. A tutaj w zaroślach siedzi fantom. Fantomy te czarne, nie wiem czemu, ale uwielbiają zarośla i Tam jeszcze niżej tak samo jest. Uwielbiają zarośla. Totalnie siedzą gdzieś tam w krzaczorach. Oprócz tego, no teraz nie widać, pochowało się towarzystwo całe. Słuchajcie, bocje wspaniałe. Tak, bocje wspaniałe są. Mam jeszcze labeo mojego ulubieńca, ale oczywiście też Kitę zawinął i się nie pokaże. Wrzuciłem gupiki na testy, ale muszą wylecieć stąd, bo zaczęły pływać mi razem z byszczykami. No o dziwo, o dziwo, gupiki żyją i nie zostały zjedzone. Tak to bywa. Słuchajcie, z ryboli to chyba tyle. No nie wiem, czy może coś pominąłem. A jeszcze z żyjątek pływających ze zwierzaków mam kraby. Kraby dwa mangrowe. O, jest, jest, jest. Jest, tylko odsłoń mi, kolego kochany. Czekajcie, czekajcie, jest tam. No, oczywiście tak, jasne. Ja podchodzę. O. Nie wiem, czy ja go tam może... Mają... Ten ma tu jedną dziurkę, są dwie sztuki. No uciekł. Nie da rady. Drugi jest wyżej. Fajny korzeń. Są w korzeniu. Nie wiem, żyją. Żyją, po prostu żyją. Dobra, co do roślin. Słuchajcie, znawcą roślin nie jestem. Totalnie, totalnie nie jestem znawcą roślin. I tak, no myślę, że tu Sławek, on jest fachowiec od tego i on tu może dopowie więcej. Ja wam tylko powiem tak, że nawet zapomniałem ta pośrodku, co jest roślina, a pamiętałem. Także no, wybaczcie mi, ale niestety. Słuchajcie, kryptokoryny, kilka rodzajów. Anubiasów też kilka rodzajów. Tu mi nawet doszły dwa. Jakieś takie dziwaczne anubiasiki długimi liściami. Podobno rosną duże. Zobaczymy, czy to będzie rosło, czy nie będzie rosło. Jest mikrozorium. Tu widać, to jest takie zwykłe mikrozorium. Tu gdzieś się przeplata, jakieś takie rozczępione. Tutaj dla mnie to jest paproć. Aczkolwiek Sławek mi pisał, co to jest. Oczywiście, sorry, ale nie pamiętam. Słuchajcie, wiem, że tak, że to bodajże to jest bakopa. Te szerokie listki. Echinodorusy. Też chyba tutaj jest trzy rodzaje echinodorusów.
Także też nazwami nie będę, nawet nie staram się ani spisywać, zapamiętać, bo to nie moja pasja. Tutaj pokażę Wam kwitnie, już po raz któryś. Tutaj co mi na korzeniu wychodzi, roślinki tak samo wychodzą, również i z doniczki. No lubię rośliny, ale mówię, to nie jest mój konik. Także też jak mówię, tutaj jak widać, no nie nawożę, nie bardzo się przejmuję tymi roślinami. Zawsze coś kombinuję, no jakoś rosną. Jak glon wyskoczy, to mówię, nie walczę z tym. Czasem jest, pokaże się, zginie. Nie wiem, no tak to bywa z tymi. Mówię u mnie, a od tego są fachowcy. Mają piękne rośliny, akwaria i jak mówię, tutaj na przykład też mi doszła kryptokoryna ostatnio. Ona ładna jest, taka brązowa, rdzawa. Tutaj wąskolistna. Oczywiście część stąd to wylatuje, bo tu już za dużo jest, one się za bardzo mi tu rozrastają, tak samo jak żabienice. Do kolegi też wylecą. No byszczyki są piękne, piękne są byszczyki. Oczywiście głupole zgłupiały, bo zaczęły sobie pływać razem z byszczykami. Ile tu ich jest? A jeszcze neon czarny jest. No 6, może 7 rodzajów mam tych byszczyków. Fajna sprawa. No te fantomy red robią robotę. Co tu z tych roślin? No nie wiem, no popatrzcie to. Zobaczcie, mówię, no nie ma szału jakiegoś, to mówię, to nie jest akwarium roślinne, nie przykładam do tego wagi. Rosną to rosną, od czasu do czasu coś wytnę, przytnę, ale nie ma stresu. Podłoże, słuchajcie, piasek, jak się daje do piaskownicy. Tutaj po lewej stronie pod piaskiem kolega mi przysłał substrat 9 w jednym. Wsypałem, rośnie, no szału nie ma, ale rośnie. Tutaj na przykład te tak ładnie poszły. Ale mówię, no to mówię, to nie jest mój pierwszy plan, także tutaj grają ryby, pierwsze skrzypce i tyle. A lotosik jeszcze jest, tak, tu jest jeden lotosik, słuchajcie, no tam są chyba jeszcze z dwa albo trzy. O, przepraszam, z dwa albo trzy lotosy. Z tej bulwy, da mi się to uszczelić? Nie da mi się. Z tej bulwy mi wyrasta już chyba po raz trzeci albo czwarty. Wyrasta, bulwa odpada. A zobaczymy, co będzie. Także tak to się prezentuje.
Jak coś, to tam Sławeczku proszę o komentarz. Dodaj, popraw. A ja Wam dziękuję i taki szybki przegląd, jak mówię, więcej szczegółów zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.